Witajcie, dziś zabierzemy Was również do świątyni, natomiast będzie to zupełnie inna świątynia niż Angkor Wat czy świątynia Bayon i będzie to świątynia, którą być może już w swoim życiu widzieliście. Dlaczego? Dlatego, że to tu w 2001 roku kręcony był film Lara Croft Tomb Raider z Angeliną Jolie. Świątynia niezwykła, praktycznie w całości wchłonięta przez dżunglę, te majestatyczne drzewa wyrastające z murów. Ale zanim przejdziemy do zwiedzania samej świątyni, prośba gorąca jak zwykle do Was o subskrypcję kanału, jeżeli go jeszcze nie subskrybujecie, łapkę w górę, ślad węglowy w postaci komentarza, no i podanie tego odcinka, tego vlogu dalej do swoich znajomych. Zapraszam na film.
Papricanos.
Life is a journey.
Dotarliśmy w tej chwili do jednej z ładniejszych, jeżeli chodzi o te mniejsze świątynie. I tutaj teraz też znowu jest taka zagwozdka, bo co znaczy mniejszych? Jeżeli bierzemy pod uwagę, czekajcie, bo znowu tikety sprawdzają. Okej, muszę tikety pokazać.
Kiki?
Ticket, yes.
Where you from?
From Poland.
Poland.
Lewandowski.
Lewandowski.
Yeah.
Capital Warsaw.
What?
Warsaw, your capital.
Yes, Warsaw, yes.
Yeah, okay. Thank you.
Weź schowaj, żywcia. Tutaj, schowaj.
Nice video.
Yes.
Okay, bye bye.
Bardzo sympatyczni są wszędzie ci ludzie. Dotarliśmy właśnie do tej jednej z mniejszych, bo straciłem wątek, ale przepięknych świątyń, do świątyni Ta Prohm. Późny XII wiek, czyli znowu to jest okolica czasowa, kiedy powstał Angkor Wat. I to też jest jedna z niewielu tych małych świątyń, przy których widać, że trwają prace renowacyjne. A dlaczego mówimy, że jest piękna? Dlatego, że widzieliśmy już ją na zdjęciach i tą świątynią zachwycał się nawet nasz przewodnik, nasz tuktukarz. Zwróćcie uwagę,
You have a long pants.
Yeah.
Because just and here low but your.
Kolega poprosił nas tutaj <laughs> teraz o to, żeby Edyta założyła jednak długie spodnie, bo mimo że ma takie spodenki prawie do kolan i w poprzedniej świątyni wystarczyła koszula, to w tej świątyni pan poprosił, żeby założyła spodnie. Tylko teraz pytanie, jak to się kurczę zakłada, nie?
Ciało.
No ja nie wiem, ja się nie znam na tym. Ja tam w takich spodniach nie chodziłem, nie? Więc Edyta się przebiera, ja zejdę niżej, żeby wam pokazać, jak <laughs> wygląda ta świątynia. Ten gościu fajnie się zachował, bo poprosił nas o to grzecznie, żeby Edyta ubrała spodnie i podziękował nam za to, że respektujemy ich reguły, więc spoko, naprawdę tak fajnie, nie? A teraz zobaczcie, jak to wygląda. To jest świątynia, która jest w ogóle zarośnięta już praktycznie przez roślinność. I też, podobnie jak ta poprzednia, jest otoczona murem. Ja przypuszczam, że to mogło wyglądać w ten sposób, tak jak byliśmy na jeziorze i zajechaliśmy do tej takiej szkółki, gdzie uczyli się mnisi, że to było właśnie taki teren zamknięty, była jakaś główna świątynia, jakieś miejsce, gdzie oni się uczyli i miejsce, gdzie mieszkali. Natomiast tak podglądam tych chłopaków, jak tutaj dziubią, jak robią tą renowację. O, małżowinka się nauczyła i już ten spodnie założone. Tak podglądam tą renowację i zobaczcie, jest ich kilkunastu. Mają małe młoteczki, małe dłuta, każdy ma jakąś miotełkę do obmiatania. I oni tak delikatnie to wszystko obstukują, czyszczą. Spróbujemy zrobić zbliżenie. Czekajcie. Tu dopiero widać skalę, ile ich tu jest. I z tego, co zauważyliśmy, to wygląda to w ten sposób, że te brakujące elementy, które oni tak jakby wylali na nowo, nie wiem, czy to z betonu, czy z jakiejś masy, po prostu odtwarzają wzór, który był i każdy z nich tak mozolnie, dłutkiem to wszystko obrabia, żeby to wszystko wyglądało tak jak kiedyś. Imponujące.
Tak jak na chyba Banteay Srei była kooperacja chińsko-kambodżańska, tak tą świątynię Ta Prohm odbudowują w ramach kooperacji indyjsko-kambodżańskiej. I to też jest ciekawe, patrząc z punktu widzenia naszego, Europejczyków, gdzie my czasem toczymy jakieś dziwne, różne dysputy na temat tego, że to można odrestaurować, a to nie, bo to robili ci, a to tamci. To zwróćcie uwagę, jak wiele państw zaangażowało się w odbudowę i restaurację czy konserwację tych zabytków khmerskich, bo już spotkaliśmy się z tym, że byli Angole, byli Amerykanie, byli Chińczycy, byli Japończycy, a teraz mamy Hindusów, którzy gdzieś tam partycypują w kosztach renowacji właśnie tej świątyni. Tak patrząc z daleka, wydaje się, że sama świątynia jest w mega opłakanym stanie. Natomiast tutaj też nie widzimy żadnych prac konserwatorskich. Widzieliśmy je tam przy bramie, przy wejściu. Natomiast z tego, co nam pokazywał nasz kolega, nasz tuktukarz, ten, który nas wozi, to jest taka świątynia, w której widać, jak natura walczyła o życie. Czyli to drzewo, które tu widzicie, za chwilę pokażę wam je z drugiej strony, bo ono w taki piękny sposób pokazuje właśnie, jak natura gdzieś szukała sobie możliwości do życia w tym wszystkim. Tu w kilku miejscach już widzieliśmy, jak drzewa wyrastały po prostu z murów. Zobaczcie, tutaj jest taki przykład. Ale tutaj też jest właśnie to takie najsłynniejsze miejsce, gdzie drzewo po prostu gdzieś wyrosło. Zaraz wam to pokażę. Drzewo po prostu wyrosło na części muru. Gdzieś znalazło sobie takie ujście i to drzewo normalnie jest w tej chwili częścią tej świątyni.
Nad wejściem do kolejnego budynku jest taki płaskorzeźba królowej matki, czyli matki króla, i wchodzi się do takiej większej sali, gdzie jest posąg Buddy, ale on nie ma głowy, on jest gdzieś tam zniszczony, był wcześniej. Natomiast konkretnie w jakim celu, co i jak, jeżeli chodzi o sakralne funkcje tego posągu, to nie mam pojęcia. To <laughs> nie moja religia, nie jestem w stanie nawet gdzieś tam zrozumieć tych ich pomieszanych wyznań. Natomiast tu widać już wewnątrz tego budynku, że budynek był restaurowany i że całe sklepienie jest już nowe. Jest przygotowane właśnie pod to, żeby iść dalej. Nawet są związane, zobaczcie, takimi specjalnymi blachami metalowymi te słupy, żeby się nie rozchodziły. No i to już pięknie, pięknie wygląda. Zobaczcie, są pouzupełniane ubytki w tym wszystkim. Tutaj też jest to wszystko pouzupełniane i tu już wszystko wygląda naprawdę, naprawdę ładnie.
You speak so.
Właśnie gościu mnie zapytał o to, czy nagrywam dla siebie, czy gdzieś coś więcej, bo w tej formie, jak ja mam kamerę podpiętą, czyli na takim stojaku, nie powinno się tu nagrywać, tak? Oni proszą, żeby to nie nagrywać. No i ta główna sala rzeczywiście już tutaj widać. Na każdym kroku widać, że ona była już robiona i że jest odrestaurowana. Wygląda pięknie. Po drugiej stronie jest jeszcze taki kawałek, gdzie widać ruiny i też widać drzewo, które wyrasta z tych ruin. Zwróćcie uwagę. Jest jedno drzewo, takie wielkie, i drugie drzewo, które wyrasta z tych ruin. Teraz wyobraźcie sobie, że gdzieś w tym gruzowisku po prostu jakieś ziarno, jakieś nasiono się posiało i ono sobie tak rosło przez wieki i wyrosło w tym gruzowisku.
Rzeczywiście trzeba przyznać naszemu <laughs> Karolowi, jak go nazywamy, naszemu tuktukarzowi, że ta świątynia jest z tych mniejszych świątyń, w których byliśmy, rzeczywiście jest przepiękna i jest wyjątkowa. Tu jest kolejna część, już mniej odrestaurowana. Staramy się mijać wycieczki, bo te grupy... Żabka tędy choć może, co? Te grupy, które chodzą, są strasznie głośne, a też nie wszyscy tak jakby potrafią <laughs> zauważyć, że nie są sami podczas tego zwiedzania. Ta grupa Francuzów, która tu chodzi z nami, jest niesamowicie głośna i absorbująca uwagę. Zobaczcie, wcześniej musiało to wyglądać w ten sposób, tak jak tutaj, no ale zostało odrestaurowane i tam już wygląda tak, jak powinno być. Natomiast tutaj jesteśmy w takiej części, gdzie to jeszcze nie zostało odrestaurowane. I tu jest normalnie prześwit. Idziemy tam, co? No tutaj to wygląda tak momentami strasznawo. Dobra, kamera mi się zagrzała, ucięło mi ujęcie, ale chciałem wam pokazać jeszcze raz te drzewa w innym miejscu, bo tu teraz spotkaliśmy miejscowego, który tutaj ogarnia, sprząta trochę i zapytaliśmy o te drzewa, bo zobaczcie, tu jest następne drzewo, które wyrasta. Tam jest kolejne, takie potężne i tam jest jeszcze jedno. Tu czekaliśmy, aż nam te szkopki przejdą, ale nie chcą przejść, więc my ich miniemy. Natomiast te drzewa, które tu są, zobaczcie.
Before used to coat over coat by clay, but anyway the clay was away by the
O, te wielkie drzewo. Mijamy ich, mijamy ich. To te wielkie drzewo, tak jak mówię, tak jak pytałem miejscowego, ono rosło tutaj maksymalnie około 15 lat. My byliśmy przekonani, że tak jak w Europie, takie wielkie drzewa rosną setkami lat. Natomiast te drzewa wszystkie, które tutaj porosły właśnie w tej świątyni, to są drzewa, które rosną bardzo szybko w tym klimacie. I to jest 10-15 lat. Więc oni tutaj naprawdę mają się z czym uporać, żeby te wszystkie drzewa ogarnąć, żeby tą świątynię odrestaurować i żeby później zadbać o to, żeby kolejne drzewa gdzieś nie wyrastały wewnątrz tej świątyni.
Jak to drzewo się nazywało? Jak to drzewo się nazywało? Soak?
So I just say, kidding with you. Okay, I'm from the countryside. Yeah. In local name? Spoon.
A, spun. To drzewo się nazywa spun.
Yeah. Not Angelina Jolie.
Tak, teraz sobie właśnie zdaliśmy sprawę, że to miejsce, przed chwilą, które wyleźliśmy, tam było napisane unsafe area, czyli że <laughs> miejsce średnio bezpieczne. Natomiast nie było zablokowane wejście. Wiecie, w Europie już by było zagrodzone, zasztyletowane i nie można tam wchodzić. Natomiast tu normalnie w to miejsce weszliśmy. Tu tych drzew wrośniętych w te budynki jest po prostu 1 500 000, że tak się wyrażę. Zobaczcie, tu są kolejne. Tu są kolejne i w tej chwili te drzewa po prostu stały się już częścią krajobrazu tej świątyni. Wychodzimy właśnie z świątyni i słuchajcie, co tu się dzieje. Tak jak na Angkor Wat na wschodzie słońca przez moment był taki właśnie wrzask tych cykad. Tak tutaj, jak się wychodzi z tej świątyni, przyroda przypomina o sobie, przypomina, że cały czas gdzieś tu jest. Natomiast tak idziemy i zastanawiamy się nad tym, czy to rzeczywiście możliwe, że te wielkie drzewa mogą rosnąć tylko 15 lat. Zastanawia nas to, czy ten koleś nas nie wkręcił w jakiś sposób, bo one są potężne, wielkie. Nie wiem, jeżeli ktoś z Was zna się na takich egzotycznych drzewach, o jak to, jest w stanie nam powiedzieć, czy ono faktycznie może rosnąć tylko 15 lat do tych rozmiarów, to napiszcie to w komentarzu, dobra? Bo tak wracamy właśnie, idziemy, rozmawiamy z Edytą i się zastanawiamy, czy gość nas nie wkręcił. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia.
Zatrzymaliśmy się na jedzenie i weźmiemy sobie takiego kuraka z grilla i ryż w bambusie i spróbujemy, jak to smakuje. One chicken and one time this is rice.
This one?
This is rice?
No, not right. It's a Cambodian cheese. Cheese.
Cheese.
Yes.
Okay, one time this cheese and one time chicken, okay?
Yeah.
Okay, dobra. Zamówiliśmy tego kuraka i to jest ser kambodżański, żaba, w tym bananie. No, a tam dzieciaki skończyły szkołę. Tradycyjnie o 11 w Kambodży kończy się szkoła. Dzieciaki skończyły szkołę i przyszły rodzicom pomagać na warsztacie. Weźmiemy coś do picia jeszcze. Co tu mają? Pocari, żaba, weźmiemy, nie? Żabcia? Pocari Sweat? Weźmiemy Pocari Sweat, bo to nam się sprawdza tutaj. To jest taki izotonik słony. A jeszcze zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Zobaczcie, jakiego Edyta ma kumpla. Jaki funfel przyszedł.
Słodziak mały.
Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Niby knajpa gdzieś na jakimś wypiździewie, bo nas przywiózł nasz kolega tutaj, żebyśmy wjechali w wioskę, zobaczyli. Ale zobaczcie na stół. To jest normalnie drzewo. Ten stół waży, nie wiem, ze 120 kilo, nie? Okej. Bye bye. Zjedliśmy kuraka, jak widzieliście, i to nie był ser, tylko to był prahok, czyli taka rąbanka z ryby, mięsa, sera i czegoś tam jeszcze. Taka wędzonka. I teraz jedziemy. Opa! Jedziemy tutaj na lokalną wioskę. Kolega nas zawiezie, żeby nam pokazać trochę lokalnej wioski, więc tak o tylko przejedziemy. Zobaczycie to na kilku przebitkach. Ruszamy!
I jak widzieliście, świątynia Ta Prohm jest wyjątkowa i powinna być na każdej liście biura turystycznego czy indywidualnej osoby, która chce zwiedzać Siem Reap i okolice, jako taki punkt must be, czyli Angkor Wat, świątynia Bayon i świątynia Ta Prohm. Uważaliśmy, że należy jej poświęcić osobny odcinek, bo po prostu jest niezwykła. W kolejnym filmie pokażemy już taki skrót z kilku ciekawszych, mniejszych świątyń, z tego względu, że tych świątyń jest tam na tyle dużo, że moglibyśmy tak na dobrą sprawę odcinki o pojedynczych świątyniach kręcić dla Was co tydzień.
Ale tego robić nie będziemy, bo to będzie po prostu nudne. Więc w kolejnym filmie zobaczycie mały skrót z kilku ciekawszych, ładniejszych świątyń. A tymczasem prośba do Was tradycyjnie o subskrypcję kanału, o łapkę w górę, o ślad węglowy w postaci komentarza i o podanie odcinka dalej. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmach. Hej!
Shine like a diamond, you so fine. All my life, I'ma make you all mine. Hold on, baby, give me one time. Me and street life people have a good time all night. DJ spinning, that's right.